Andrzej Truszczyński,
Paweł Gobierzewski.
Wspólnie założyliśmy TKholding, Architecture BIM VR.
Jesteśmy architektami.
Stworzyliśmy serię filmów, które chcemy pokazać w tematyce architektonicznej.
Chcielibyśmy Wam przybliżyć, jak powstają koncepcje architektoniczne, projekty budowlane, wykonawcze, a później jak przekłada się to na proces budowy.
Dzisiaj mamy wyjątkową okazję, bo znajdujemy się na budowie. Możemy pokazać Wam nadzór autorski na budowie Fabryki Wody w Szczecinie. Pod tą nazwą kryje się aquapark i centrum edukacyjne. Po tej stronie budynek A, czyli rozrywka aquapark, a po drugiej stronie centrum edukacyjne, które skupia w sobie tą część naukową. Jeżeli już mówimy o nadzorze autorskim, czym jest nadzór autorski?
Nadzór autorski, najprościej mówiąc, jest to czas, który w pracy architekta odbywa się na budowie. I aby zobrazować to, czym tak naprawdę jest nadzór autorski oraz rola nasza podczas budowy, można to przyrównać troszeczkę do gotowania. Wyobraźcie sobie, że jesteście kucharzem i wymyślacie sobie jakieś danie. Prozaicznie, powiedzmy jajecznicę. Wymyślacie, że bierzecie sobie 5 jajek, boczek, cebulkę i komponujecie z tego jajecznicę. Tylko wy wiecie, jak ta jajecznica ma smakować. Właśnie projekt to jest taki przepis, w którym określa się szczegółowo składniki, określa się, jak to danie powinno być, jak to powinno wyglądać, jak budynek w przełożeniu już na architekturę powinien być skonstruowany. I dochodzi do tego momentu, kiedy zaczyna się budowa, czyli już samo przygotowanie dania. I architekt, jak można powiedzieć taki szef kuchni, tak, ma w głowie, jak to danie powinno być zaserwowane. I teraz na etapie samego już wykonawstwa, kiedy powstają już konkretne elementy budynku, Przychodzimy i sprawdzamy, czy wszystko jest tak, jak powinno być, tak jak w przepisie. Ale tutaj jest jeszcze coś więcej. Ponieważ to w naszych głowach powstał jakby ten zamysł, oczywiście przy współpracy szeregu zarówno inwestora, jak i różnego rodzaju specjalistów, powstał zamysł, jak ten budynek powinien wyglądać. I tutaj troszeczkę tak z przyprawami. Można pewne dania, powiedzmy, przesolić, albo można je nie doprawić. I tutaj architekt troszeczkę jak taki kucharz, szef kuchni, który przychodzi i testuje, czy wszystko jest zgodnie z przepisem. Tak? Smakujemy, czy tej szczypty soli jest za dużo, czy przypadkiem nie jest niedoprawione. I to jest troszeczkę właśnie nasza rola na budowie, gdzie sprawdzamy, czy wszystkie elementy kluczowe dla tego obiektu są wykonane tak, jak powinny być, tak jak było to w projekcie.
To też ciekawostka, był taki problem, że przez pandemię inny popiół był dostarczany. Wcześniej popiół dostarczali Chińczycy i tu widać mniej więcej to odcięcie na wysokości, że jest ciemne pole betonu i jasne. I to są takie sytuacje związane bezpośrednio z COVID-em i z dostępnością materiału i teraz będziemy musieli zareagować do tego, nie? I to jest właśnie ten nadzór autorski, że musimy w jakiś sposób rozwiązać problem, czy nawiązać się do tego starego popiołu, czy do tych już nowocześniejszych, bardziej białych. A tutaj chodziło o ten efekt estetyczny, że ściany są ciemne, a wszystkie te elementy spirali będą białe, więc to trzeba mocno skontrastować. W tym odcinku to już wszystko.
Widzimy się następnym razem. Cześć.
Na razie.